Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty i jak widać na załączonym ekranie możemy już zobaczyć kompletną, ukończoną praskę, która była zapowiadana już jakiś czas temu, było to bardzo dawno, a zapowiedzi zaczęły się od tego momentu, gdy jeden z widzów właśnie na temat jednego z innych moich filmów właśnie jakby też na moją taką propozycję zrobił swój projekt czy swój pomysł z tego, jak by wyglądała praska. Ja wtedy pokazywałem przykład takiego narzędzia ręcznego, było to omawiane w 4 wersjach, tam bodajże to pokazywałem. No i w końcu powiedziałem, że też przygotuję jakby swoją wersję po to, żeby powiedzieć na przykład, czy też pokazać, jak bym to zrobił, coś takiego powiedzmy no bardziej złożonego, czy troszeczkę w innym wydaniu. No i nastał ten moment, kiedy właśnie przygotowałem model takiej praski. No i teraz możemy sobie nawet włączyć ją tutaj zobaczyć, tylko mi teraz uciekło, jak sobie ona tutaj działa. No i teraz podejrzewam, że mogą paść, że tak powiem, różne tutaj zdania na ten temat. Pierwsze pewnie, jak być może wiele osób dojdzie do takiego wniosku, dlaczego ona jest taka przekombinowana i dlaczego jest aż tak skomplikowana, jakby to można było powiedzieć. No i prawda jest taka, że ona jest bardzo skomplikowana, ale jeżeli ktoś oglądał moje wcześniejsze filmy z początków modelowania 3D, gdzie <laughs> można powiedzieć uczyłem się dopiero przygotowywać filmy z modelowania, mówiłem coś takiego, że z pewnych względów będę przygotowywał modele trudne, ale to ma na celu głównie po to, aby pokazać różne możliwości, różne metody wykorzystywania różnych modułów w programie SolidWorks, żeby właśnie dochodzić do różnych kształtów takich, które, uwaga, da się wykonać. Czyli tutaj mimo to, że widać, że te wszystkie elementy są, można powiedzieć, bardzo złożone, skomplikowane i tak dalej, to nie ma tutaj problemu, aby technologicznie dało się te elementy wykonać, nawet biorąc pod uwagę zwykłą obróbkę skrawaniem, ewentualnie w niektórych przypadkach trzeba by albo używać maszyn o większej liczbie osi niż standardowe, albo ewentualnie do standardowych osi trzeba by po prostu wykonywać jakieś specjalne oprzyrządowanie, które by podtrzymywało dany detal do danej obróbki skrawaniem. No i teraz jak można sobie od razu tutaj postawić odpowiedź, że przecież elementy do takich pras, no tylko niektóre elementy są wykonywane metodą czy tam obróbką skrawaniem, a reszta są na przykład robione poprzez odlewanie. No bo jeżeli powiedzmy firma pracuje, robi takie praski w sztuk tysiącach czy tam w dziesiątkach tysięcy, gdzie idzie potem to na rynek, na sprzedaż, no to oczywiście, że metoda odlewania i potem tylko taka obróbka jakby ważnych elementów, no jest oczywiście tańszym rozwiązaniem niż jakby trzeba było całą taką, że tak powiem kolokwialnie, wystrugać co do części całą praskę, nie licząc tutaj elementów handlowych, jak na przykład widoczne wkręty czy elementy montażowe, kołki, które tutaj widać są pozaznaczane, że to wszystko jest tutaj poskładane, przemyślane. I nawet gdybyśmy tutaj sobie chcieli tak zrobić z ciekawości przekrój przez to wszystko, wrócimy sobie już tutaj do modelu. Jak sobie zrobimy nawet przekrój, to wszystko powinno, co tutaj się pokaże, powinno być widać, że no, nawet chociażby kwestie gwintu, wszystkie tutaj gwinty, że tak powiem, to co się przenika, no to właśnie wynika tutaj ewentualnie z tego, gdzie są gwinty wykonane, dlatego to jest robione jakby pod rysunek i tak dalej. Gdzieniegdzie mogą się pojawiać jakieś pewne artefakty, które mogą tutaj się źle wyświetlać ewentualnie. W każdym razie, jeżeli chodzi o takie szczegóły, są one również tutaj wzięte pod uwagę. No i teraz druga sprawa. Ktoś znowu powie, że no ale przecież to można było zrobić prostsze i tak dalej. No zgadza się, prostsze, ale teraz weźcie pod uwagę. Prostsze, może w ten sposób. Jeżeli jesteśmy, prawda, w pracy, robimy, mamy jakieś zadanie, jakiś projekt do zrobienia, no to oczywiście musimy zrobić to jak najprościej po to, aby no, było jak najtańsze do wykonania, jeżeli chodzi o kwestię ekonomii, no i oczywiście, żeby na tym potem można było zarobić. Ale co pozostaje mi innego, robiąc w domu, przygotowując nagrania na kanał, gdzie tutaj, że tak powiem, mogę sobie pozwolić na uwolnienie wodzy fantazji, <laughs> oczywiście do takiego stopnia, aby dany detal dało się wykonać. I dlaczego mam sobie tutaj nie pokombinować i, że tak powiem, nie myśleć o tym, że to musi być tanie. Przez 8 godzin muszę skupiać się na tym, żeby to było tak jak trzeba, bo oczywiście zawodowo, gdyby ktoś coś takiego zrobił, no to podejrzewam, że nikt by tego nie dopuścił do tego, żeby to zostało wykonane, bo by były problemy, że no po prostu trzeba by to było pierwszy temat, to żeby to było uprościć. No ale z drugiej strony możemy znowu potraktować to jako pewnego rodzaju prototyp, no bo czemu nie? No i wtedy taki prototyp mamy, no i go upraszczamy do najprostszej postaci. No i teraz tutaj się pojawia taka pewna kwestia, że jeżeli już widzimy dany detal, na przykład ktoś teraz to ogląda, to sobie pomyśli, aha, to bym zrobił prościej, to bym wyrzucił, to bym zrobił inaczej, tutaj bym nie robił tego połączenia. No i w ten sposób każdy by, podejrzewam, doszedł do tego samego rozwiązania, tylko w prostszy sposób. Ale teraz znowu z innej strony, jeżeli na to popatrzymy, takich pras podejrzewam, że każdy kojarzy mniej więcej, jak już sobie nawet wpiszę w Google, to będzie tego bardzo dużo. No i tak naprawdę tam jest kilka zaledwie elementów. Płyta, kolumny, połączenie śrubowe, prawda, połączenie tutaj ruchome. Akurat tutaj widz w swojej prasce również tutaj zrobił łożysko. Z racji tego, żeby tutaj jakby nawiązać do tego tematu, również zrobiłem przez łożysko, jak tam było widać, żeby te opory, powiedzmy tutaj troszeczkę zniwelować i pozostałe tylko opory na, powiedzmy, na połączeniu gwintowym. No i I na zasadzie na tym byłby koniec, czyli tak naprawdę dobrze bym się nie zaczął tutaj jakby brać za to modelowanie, byłby koniec. A tak, no to faktycznie tych części tutaj jest sporo, było dużo dopasowywania, spasowywania, żeby to wszystko współpracowało, grało ze sobą. No i w ten sposób powstał tutaj kompletny model. No ale teraz, czy to wszystko tak zostało zrobione, że tak powiem, na przysłowiową pałę? No oczywiście nie. Wszystkie tutaj podstawowe elementy sobie, że tak powiem, próbowałem wyprowadzić. No i teraz jest ogólnie przyjęta siła do obliczeń 8 kN, 8000 N, czyli mówiąc bardziej po naszemu około 800 kg. Tyle powinna z taką siłą do gniatania ta praska sobie powinna poradzić. Oczywiście ta praska jest bardzo mała, sądząc po może nie do końca proporcjonalnych uchwytach jakby do gabarytu praski. A no to wynika z tego, że rączki są tak zrobione, aby można było spokojnie chwycić dłonią. I nawet można powiedzieć, że tu jest aż nadmiar tych rączek, wystarczyłyby dwie rączki, ale powiedzmy, że tak walory <laughs> wizualne może wygląda dzięki temu troszeczkę ciekawiej. Ale zobaczcie, że jak sobie złapiemy gabaryt, powiedzmy szerokość tej praski, to się okaże, że to jest zaledwie 150 mm. No ale to nie ma się co dziwić, bo my to robiliśmy pod tutaj obciskanie tych końcówek tego detalu odpowiadającego za uziemienie gniazdka. Więc no tutaj naprawdę nie trzeba dużo elementów, ale teraz z racji tego, że tutaj jest jakby bardzo duża złożoność tej praski, można ją naprawdę na wiele sposobów w różny sposób przekalibrować. Zamontować można inne dociski, inne trzpienie, inne jakby można powiedzieć dodatkowe oprzyrządowanie, które może również być wykorzystywane w inny sposób. Dodatkowo tutaj mamy dużo przestrzeni na płytę, także możemy montować inne gabaryty. Montaż tej kostki jest zrobiona bardzo prosto, ponieważ tutaj ciasno spasowane, ciasno są cztery kołki bazujące. No i oczywiście tutaj otwory w tej kostce są powiedzmy na tyle luźne, aby można było swobodnie to wyjąć. Ewentualnie gdyby z jakichś przyczyn się okazało, że na przykład, nie wiem, nie możemy siłą ręki na przykład tej kostki wyjąć, no to specjalnie tutaj zostały wyfrezowane takie szczeliny. No i na przykład wystarczy jakiś dodatkowy element dokręcić do tej praski, schwycić tutaj za tą powierzchnię, no i wtedy możemy bez problemu sobie to element wykręcać i ściągnąć po prostu tą kostkę. Także nawet tutaj mamy taki detal przemyślany. Do tego tutaj mamy takiego pewnego rodzaju zrobiony, nie wiem jak to nazwać, może takiego rodzaju troszeczkę labirynt, po to, żeby na przykład wypływy smarowidła, czy też w ten sposób to nazwijmy, nie powodowały tutaj ubrudzenia całej prasy. Oczywiście w rzeczywistości tak one zawsze są ubrudzone i tak to wygląda. Druga kwestia jeszcze, jakby tutaj były jakieś inne pytania i pewne niebezpieczeństwo, o którym tutaj powiem, no bo skoro już jest to taka złożona konstrukcja, no to przy montażu i przy wykonaniu takiej konstrukcji pojawia się pełno różnych niebezpieczeństw i w ramach prowadzenia kanału i pokazywania tego modelu również jakby poruszyłem tą kwestię i w tym nagraniu. I teraz zwróćcie uwagę i tu będzie już taka raczej myślę bardzo, bardzo przydatna kwestia. Załóżmy, że właśnie mamy tą płytę i mamy tutaj te takie dodatkowe, prosto te, <laughs> nazwijmy to rampy, do których przykręcane są kolumny. Wiadomo, że te kolumny muszą tutaj w miarę pasownie współpracować z tymi tulejami, aby tutaj nie było jakichś nadmiernych luzów, bo o ile wykonujemy jakieś proste rzeczy typu dogniecenia, gdzie tam nie ma jakichś specjalnych wymagań, no to wtedy nie ma problemu, ale jeżeli mamy coś bardziej precyzyjnego, no to wtedy pasuje, żeby ta nasza prasa nie latała jak na lewo i prawo, jak się chce, tylko żeby w miarę ten ruch suwliwy tutaj się odbywał, w miarę było to precyzyjne. No ale może się okazać na przykład problem z zachowaniem prostopadłości. Załóżmy, że mamy tą kolumnę wykonaną dobrze i tam nie mamy problemu z prostopadłością na przykład do powierzchni bazującej, czy też tam powiedzmy złapiemy za gwint tą naszą, otworzę sobie tą kolumnę, złapiemy tutaj za gwint w jakimś przyrządzie i na przykład będziemy sprawdzać bicie tutaj na końcu tutaj przy tej krawędzi. No i się może okazać, że na przykład powiedzmy wychodzi tutaj to bicie bardzo niewielkie i że ta kolumna jest wykonana w sposób prawidłowy. No ale na przykład po wkręceniu okazuje się, że jest problem, aby swobodnie ta płyta mogła się tutaj przemieszczać po tych kolumnach, po tych prowadnicach. No właśnie. I teraz jak można sobie wtedy takie problemy rozwiązywać? Wtedy musielibyśmy ograniczyć się do wykonania rysunku, powiedzmy, tego detalu, ale na przykład bez wykonywania otworu pod tą kolumnę. To jest też kwestia, gdzie by to była, do czego ta prasa byłaby wykorzystywana, właśnie tak jak powiedziałem, czy to do precyzyjnych rzeczy, czy niekoniecznie precyzyjnych rzeczy, bo wtedy moglibyśmy sobie tą kwestię podarować, a zrobić tutaj większe luzy na tym połączeniu tych prowadnic. I można to zrobić w ten sposób, że mamy tutaj połączenie kołkowe, aby utrzymać jakby tolerancję też dobrą montażu, zmontowania, spozycjonowania tych ram względem tej płyty bazowej. No i teraz dopiero po zbazowaniu i po skręceniu, to dodatkowo są wkręty, czy też śruby z łbem, z gniazdem imbusowym, i dopiero po zmontowaniu tego detalu można tą płytę założyć na maszynę, ponieważ mamy tutaj otwory, łatwo można taką płytę bardzo dobrze zabazować na stole maszyny i dopiero zrobić planowanie tych powierzchni, aby uzyskać równoległość powiedzmy do bazy, czy no, najprościej, ponieważ możemy panować nad płaskością na przykład tutaj tej podstawy.
I dopiero po splanowaniu tych powierzchni, uzyskaniu dobrego kształtu, możemy nawiercać już w zmontowanym zespole dopiero otwór pod wkręcenie tej kolumny i wtedy oczywiście już będziemy mieli troszeczkę lepsze panowanie nad tym, jaki uzyskamy wynik, czy też efekt po wkręceniu tych kolumn i się wtedy może okazać, że będzie to aby lekarstwo na bolączki problemów z kształtem. Taki temat może się oczywiście pojawić. No i teraz w ten sam sposób, w ten sam deseń pojawiają się inne kwestie. Jeżeli teraz chodzi o materiały, no bo można powiedzieć, że praska jest naprawdę miniaturowa. Jeżeli chodzi o wysokość tutaj w tym miejscu, czyli powiedzmy całkowitą wysokość, czyli od podstawy do, a niech będzie, że tutaj do tego dekla, który tu jest, to jest 168,5 mm. Czyli to jest zaledwie, no ile, niecałe 17 cm, czyli jest bardzo, bardzo niska, bardzo taka no, miniaturowa naprawdę ta praska. No i właśnie dlatego widzimy, że mamy bardzo takie potężne jakby te uchwyty. No ale to wynika z tego, aby swobodnie można było chwycić ręką za ten uchwyt i można było przyłożyć siłę pochodzącą od ręki i obrócić. No i w ten sposób właśnie można sobie tutaj działać. No i teraz tak, ciężko tutaj coś więcej opowiadać jakby w jednym nagraniu, ponieważ gdybym chciał się teraz nad jakimiś jeszcze innymi tutaj problemami wypowiadać, no to by narastały, prawda, czas i to nagranie by się wydłużyło do bardzo, bardzo długiego czasu. I zrobimy to inaczej. Jeżeli ktoś by chciał, żeby na przykład zrobić rysunek jakiegoś detalu, żeby ten detal któryś konkretny pokazać, w którym miejscu, zrobię tu jeszcze specjalnie teraz przekrój przez to, na przykład niech będzie ta podstawa i zrobimy sobie tutaj teraz przekrój przez całość. No i teraz dokładnie widać co, gdzie, jak jest w którym miejscu. Nawet jakby na przykład chciał na zasadzie, że na przykład a żeby pokazać to i to i wyśle mi na przykład zrobiony screen i zaznaczy gdzieś tam w Paincie czy w innym narzędziu fragment jakiegoś tam powiedzmy miejsca na tym modelu, no to wtedy będzie łatwiej rozmawiać i pokazywać i ewentualnie wypowiadać się. Teraz kwestia materiałów. No oczywiście, jeżeli chodzi o prasy takie powiedzmy rzeczywiste, no to tam raczej nie idziemy w materiały takie bardzo, no, można powiedzieć, wysokojakościowe, ponieważ tutaj mamy stale użyte, które się nadają do ulepszenia cieplnego. No i dlatego właśnie przy takich niewielkich gabarytach możemy tutaj dosyć sporą siłę uzyskać nacisku. Teraz kwestia, dlaczego nie mam tutaj jakby zaznaczonego gwintu. No oczywiście gwinty wszystkie oznaczone są tak, aby można było swobodnie przygotować rysunek techniczny i oznaczyć. No, nikt tutaj nie będzie na takich rysunkach, jeżeli je wykonujemy, wykonywał, prawda, gwintu tutaj trapezowego, akurat symetrycznego mamy zrobiony.
Nie będzie przygotowywał, bo naprawdę takie rzeczy się nie robi. No, jeżeli powiedzmy miałoby to pójść na jakąś miniaturę czy do jakiegoś tam katalogu, no to wtedy dla walorów estetycznych, wyglądowych fajnie będzie to wyglądać niż taka kawa płaskiego pręta, no ale tutaj jakby do celów sporządzenia dokumentacji konstrukcyjnej, no to jest to element zbędny. Także jest tych połączeń śrubowych troszeczkę. Tutaj, jeżeli chodzi o kwestię tego łożyska kulkowego wzdłużnego, które jest tutaj zamontowane, wydaje się takie bardzo miniaturowe, względem <laughs> miniaturowe już tej prasy, no ale również ono jest wzięte, jeżeli chodzi o wymiary z katalogu, także swobodnie on około 12 kN ma ten najgorszy parametr wytrzymałościowy, jeżeli chodzi o przenoszenie obciążenia, także tutaj spokojnie nie ma problemu żadnego. Jest tutaj zapas. No i myślę, chyba taka kwestia by tu była. I teraz jeżeli chodzi jeszcze o obliczenie, jaka jest potrzebna siła do tego, aby zagnieść tą końcówkę. Ja tutaj szacowałem kiedyś, czy nawet teraz powiedzmy to przypomnę, że ten materiał, który może być ten bolec wykonany, to na przykład CuSN4 w stanie R390. Wybrałem taki pośredni stan. Nie mam pojęcia, jaki tam jest naprawdę materiał, także to jest tylko taki mój strzał i tutaj mogę się mylić. No i wtedy na przykład dla takiego materiału mamy granicę RM na rozciąganie 490 megapaskali. Ale uwaga, ja tu oczywiście brałem jakby pod ten parametr, jeżeli chodzi i tak jak tutaj dochodziłem w różny sposób do tej siły, którą tutaj możemy zobaczyć i która jest przyjęta do dalszych obliczeń. Jest taka pewna informacja, że często takie materiały wyżarza się, żeby jakby można było łatwiej potem coś z nimi zrobić, czyli one powiedzmy z jednej strony zachowują swoją właściwość, a z drugiej strony są powiedzmy łatwiejsze do obróbki. I prawdopodobnie coś takiego jest wykonane tutaj, dlatego aby zagnieść te końcówki potrzebna by była prawdopodobnie o wiele mniejsza siła niż wynikałoby tutaj z tych parametrów wytrzymałościowych. Ale to jest tylko tak dodatkowo w ramach tutaj jakichś wątpliwości czy takiej informacji dodatkowej. Obliczałem sobie na początku, jakby wyszedłem od tego, jaka musi być tutaj śruba do tego, żeby można to było przenosić. Tu oczywiście się okazało, że wstępne założenia względem obliczeniowo nie były trafione, musiałem to poprawiać. Potem obliczałem momenty tarcia gwintu, zapasy na straty oporu montażowego łożyska, obliczenia wymaganych gabarytów rączek. To jest oczywiście troszeczkę zmienione. Niektóre rzeczy są zmienione, niektóre to, co tutaj jest jednak w projekcie, zostały nieco zmienione, czy to przez zastąpienie innym materiałem, czy przez to, że na przykład niektóre wymiary zostały jakby przesunięte dla innego detalu. Przez to się to inaczej rozkładało, później jak się okazało. Potem obliczenia kolumn. Kolumny są liczone i na rozciąganie, i na zginanie, także tutaj dodatkowo.
Jest informacja, płyta dociskowa, jakieś pozostałe obliczenia, które jeszcze tutaj musiałem wykonać, a reszta no to oczywiście próby mesu na tyle, ile mogłem tutaj wykonywać w kreatorze Analysis Simulation Express. Także nawet jeżeli tutaj by ktoś miał jakieś kwestie, wątpliwości, pytania, również śmiało można pytać. No, także mam nadzieję, że udało mi się wytłumaczyć, dlaczego prasa wygląda tak, jak wygląda. No i teraz jeszcze ewentualnie bym się odniósł tutaj, dlaczego warto zrezygnować z tego miejsca. Nie wiem do końca tutaj, jak widz sobie to założył, ponieważ tu jest pewne ryzyko takie, że jeżeli mamy naprawdę dobrze dobrane te śruby, nawet w tym przypadku powiedzmy, to nie ma potrzeby tutaj montażu dodatkowego takiego uchwytu, ponieważ no, zwykle właśnie prasy mniej więcej w ten sposób wyglądają. No. Mniej więcej, no bo nie są aż tak przekombinowane jak ta. <laughs> No, dlatego tutaj dobierając odpowiedni przekrój dla tych kolumn, jest to wystarczające, aby nośność tej prasy była zagwarantowana i aby tutaj nie nastąpił problem przy wykonywaniu. Natomiast to, co byłoby tutaj problemem, to to, że mamy bardzo jakby taki <laughs> cienki pręt. No i tutaj przy obracaniu, powiedzmy, że o ile byłby z dobrego drutu, może by się nie wygiął z dobrego materiału, nie drutu, o tyle byłoby to niekomfortowe, jeżeli chodzi o użycie. Oczywiście, jeżeli mamy większą powierzchnię, którą możemy chwycić w ręce, łatwiej się tym operuje, nie następuje efekt tak zwanego wrzynania się. Czy tak w ten sposób można to ewentualnie nazwać. Dobra, tyle chciałem na razie tutaj przez to pokazać. Mam nadzieję, że ta prasa, jakby ta wersja taka powiedzmy <laughs> się przyjęła. No i na koniec chciałbym podziękować firmie SOLIDEXPERT za to, że mogę prezentować różnego rodzaju modele i tutaj projekty w programie SolidWorks i pokazywać, jak ten program działa, jakie rzeczy można robić, w jaki sposób, jak używać różnych narzędzi. No i właśnie tutaj zapraszam do zapoznania się z ofertą firmy SOLIDEXPERT i do zapoznania się z jakimi tutaj różnymi narzędziami, jakie narzędzia firma oferuje, które wspierają pracę inżynierów. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.